Home Care w aplikacji SmartThings to kompleksowe narzędzie, które pozwala monitorować stan techniczny urządzeń w Twoim domu. Dzięki Home Care możesz czuć się bezpiecznie i mieć pełną kontrolę nad produktami, które posiadasz. Zakładka umożliwia monitorowanie stanu technicznego urządzeń. Aplikacja powiadomi Cię o wszelkich usterkach, konieczności konserwacji lub aktualizacjach oprogramowania, co pozwala na szybkie reagowanie i minimalizowanie problemów. W przypadku wykrycia problemu z którymś z urządzeń, Home Care natychmiast wysyła powiadomienia na Twój smartfon. Dzięki temu możesz szybko podjąć odpowiednie działania. W zakładce Home Care znajdziesz przygotowane tutoriale pokazujące, jak dokonać podstawowych napraw lub jak wyczyścić poszczególne elementy Twoich urządzeń. Znajdziesz tu również niezbędną instrukcję obsługi dedykowaną do Twojego produktu. W przypadku poważniejszych problemów Home Care umożliwia szybki kontakt z pomocą techniczną. Możesz przesyłać szczegółowe raporty o stanie urządzeń bezpośrednio do specjalistów, co przyspiesza diagnozę i naprawę. Home Care w aplikacji SmartThings to wszechstronne rozwiązanie, które ułatwia zarządzanie stanem technicznym urządzeń w Twoim domu. Dzięki łatwej obsłudze i zaawansowanym funkcjom możesz czuć się bezpiecznie.